Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Объял великий страх, как мертвых. Христос воскресе, пев, и голосом небесным: Христос воскресе, пев. Когда святая утро воскресное облеклось, когда святые жертвы на гроб Христа. Боже, сотвори, Господь, возрадуемся и возвеселимся. Пасха радостная, Пасха, Господня Пасха, Пасха всечестная нам возсия. Пасха, радость из гроба обыми, о Пасха, избавление скорби, ибо из гроба днесь, яко чертога возсия Христос. Радость и глагола, проповедите апостолом, да воскреснет Он и вознесется ради Его. Пасха священная нам днесь показася. Пасха всечестная, Пасха Христос Збавитель.
Господу помолимся, рцем.
Христос воскресе!
W dzisiejszym dniu, piątku Paschy Chrystusowej, z błogosławieństwa Jego Eminencji Metropolity Sawy Warszawskiego i całej Polski, oświęciliśmy kapliczkę w miejscowości Miękisze. Jest to kapliczka, przy której było bardzo dużo pokus, bardzo dużo różnego rodzaju nieprzyjemności przy początku budowy. Jednak wola Boża i zmartwychwstały Chrystus nam ciągle pomagał, żeby to wszystko tutaj można było wybudować w takim obrazie, jakim jest teraz. Idea tej kapliczki narodziła się w 2018 roku. Wcześniej miejscowa ludność miejsce to okrążała bardzo wielkim kultem, czcią, gdzie mamy świadectwa uzdrowień, pomocy świętej wody, która tutaj się znajduje. Idea ta nastąpiła w 2018 roku i malutkimi kroczkami zaczęliśmy budować najpierw zadaszenie nad źródłem, później podest drewniany, dlatego że jest to teren bardzo podmokły, a następnie postanowiliśmy cały ten teren nawieść ziemią, aby można było wybudować tą kaplicę, która się teraz znajduje i którą mogliśmy poświęcić w dzisiejszym dniu. Chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować serdecznie dla ludzi dobrych woli, wszystkim ofiarodawcom, wszystkim, którzy tutaj w tym miejscu trudzili się swoimi rękoma. To jest bardzo ważne, że nasza wiara jest utrzymywana naszymi działaniami. To jest właśnie czynna wiara w święte prawosławie i koniecznie w zmartwychwstanie Chrystusa. Chciałem bardzo serdecznie podziękować dla archonta naszej cerkwi, pana Jana Miniuka, dla pana Pawła Gajko. Chciałem podziękować dla każdego z osobna i każdego razem, który przyczynił się do tego wspaniałego miejsca, które mamy w parafii w Pasynkach, gdzie, jak nawet wspomnieli mieszkańcy tej wsi, nikt się nie spodziewał, że tutaj może powstać takie dobre dzieło Boże.
Czy tu są jakieś zaplanowane służby, czy w jakieś określone dni, czy można przyjechać, pomodlić się, wodę nabrać? Jak to, czemu ona będzie służyć?
W tym miejscu w każdym miesiącu, ostatnią bądź przedostatnią niedzielę miesiąca, są sprawowane akafisty do Przenajświętszej Bogorodzicy, Życiodajne Źródło. Po dzisiejszym dniu świętej liturgii planujemy także tą tradycję kultywować, żeby w dzień Piątku Paschalnego w tym miejscu odbyła się święta boska liturgia po woli Bożej każdego roku. Są pielgrzymi między innymi z Białegostoku, spod Hajnówki, z Bielska Podlaskiego. Jak gdyby kult tego miejsca wygląda na to, że się rozszerza coraz większym.
Tak przeżywałem, że to aż łzy <laughs> leciały jak tego, no bo nikt nie myślał, że w tym miejscu powstanie ta kaplica i że tak dużo ludzi będzie jeździć, bo ludzie jadą za wodą, a ta woda uzdrawia ta woda. No i to jak to niektórzy mówią, o, wydumali. Toż ono było, toż było od dawien pradawna. To taka przyszedł taki pan Gajko, myśmy jego nie znali. O. Przyszedł i mówił, że tego, że pobuduje tutaj tego i kapliczkę. Pobuduje kapliczkę i da materiał. No dobrze, nie było sprzeciwu. No. Ono, jak zaczęliśmy budować, bo toż było na tym, to nie było nie nasze. Ono tu jednego z naszych wioskowych, z jednego z wioski, jak to on mieszkał w tym, w Bielsku. I on tu nam nie dawał jak tego, ale co do czego doszło do tego, że poszedł po rozum do głowy. No i to i sprzedał dla mnie, a z żoną kupiliśmy, nie zastanawialiśmy. No i potem przyszedł ten pan Gajko, jak tego, i mówi, że postawi kaplicę. I tak się zaczęło. Batiuszka, to nie, jeszcze to tutaj tak, postawił tą kaplicę. I wtedy to już <laughs> zaczęły się bóje o tą ziemię.
Śliwki są gaszone. Tam.
No ale jakoś, jak ja już wykupił, to ten Paweł Gajko, to już my wtedy bez żadnych komplikacji zaczęli pomaleńku budować tą kaplicę.
Paweł tu poszli.
O. No i tak dzień po dniu o, i pobudowali. No i teraz bardzo nam miło, że tyle ludzi jeździ. To ja najpierw tu taka, jak to jeździli ludzie i z bliska jechali, bo to, a teraz to już, ja wiem, może z całej Polski, bo tutaj widzę, że ta rejestracja jest z różnych tych, z różnych miejscowości.
Z okolicy.
Ja tam
Były świadectwa uzdrowień?
nawet osobiście na tym, na swojej skórze, jak to się mówi, przekonało. Miałem tutaj taki, na tym guz taki rósł jak tego. O. I ja nikomu nie mówiąc, jak, bo tutaj kiedyś, jak jeszcze hodował krowy, tutaj były krowy i ja już z rana szedł tutaj, obmywał się i wieczorem. O. I to tak dla mnie po tym, może po miesiącu
Mogę
Wybieram się do Bielska, jak tego, no i zacząłem pod kran myć się i zaczepił ręką i oderwało się dla mnie ta taka niefajna, jak to się mówi, ta guza, jak tego. I krwią się myłem, o, zakleiłem i niech wierzą, nie wierzą, ale za noc, za dzień i za noc wstaję, sam sobie nie wierzę, nie ma żadnego, bo żeby chociaż jakiś znak, strup był, a to tak się zagoiło bez żadnego śladu. To jeszcze przed tym, żeż moja matka, jak urodziła mnie, nie, nie dla niej pierś tego odgniwała jak tego. I wtedy ludzie mówili, o, nic nie będzie, no bo to jak kiedyś mówili, o, suchota, jak to rak, jak tak. Mój ojciec był kulawy na jedno, prosta noga była. I on nie dał rady, bo tutaj było takie to źródełko, że tam błoto dojść. To sąsiad przyniósł kilka razy, jak matka mówi, że tego kilka razy wodę. Matka obmyła tego i zagoiła się ta pierś i po dziś, jeszcze po tym, jeszcze troje nas urodziła i po dziś dzień ona tutaj była. O, jeszcze w zeszłym roku, to jest 92 lat. I prawie codziennie tutaj <laughs> przychodzi.
Cieszę się bardzo, że tutaj społeczność Miękiszy i też okoliczna wprowadziła to miejsce do tak pięknego, ładnego budynku. Jest tak święte, w tak cudownym miejscu.
Dlaczego włożył pan tutaj tyle wysiłku, tyle pracy, żeby to miejsce wyglądało tak, jak wygląda?
Tutaj bardzo mocno był zaangażowany mój tato. Jakby trochę tematem tutaj mnie zaraził. Ja oczywiście może nie poczułem się, że tutaj naprawdę jakoś wspierałem mocno. Na tyle, co zawsze była potrzeba, mnie prosili, to nie odmawiałem. Myślę, że tutaj jest dużo osób, które sukcesywnie przyjeżdżają dosyć często i częściej mieli te, nawet tak jak słyszałem, nawet z Warszawy niektórzy przyjeżdżają, wodę tutaj dużą ilość baniaczkami i nabierają sobie wodę. Widocznie to miejsce ma swój jakiś czar, jakiś świętość i tutaj przyciąga coraz większą rzeszę.